Kolega Mateusz, wynik połowy masy ponad sto dziewięćdziesiąt powtórzeń w czasie pięciu minut. No, ciśniemy. Jak podniesiesz start? Start! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Proszę zwrócić uwagę na technikę. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Wicemistrz Polski nauczycieli. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem powtórzeń. trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści siedem powtórzeń i proszę zwrócić na technikę łokcie idealnie wyprostowane. czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, oddychaj Mateusz, pięćdziesiąt dwa, jest! pięćdziesiąt dwa powtórzenia. No i walczą, walczą. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem,
Nie zaczynaj się. Szybkie trzy.
pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden.
Dupę podnosi cały czas. Dupę podnosi cały czas. Spinam pośladki, to jest różnica.
sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć. Zapraszam chętnych do oglądania z boku. sześćdziesiąt sześć. Zapraszam chętnych, ci co mają wątpliwości, do oglądania z boku.
Czas, Kamil.
sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem.
sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, piętnaście sekund, sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć. Nie, koniec, koniec, Piotrek, koniec, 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 stop, nie zaliczone, nie zaliczone. Ile?